Wiewiórki i bobry. Dzień dobry, dzień dobry, witam w kolejnym dniu. Bardzo ładnie się zaczął dzień, aczkolwiek teraz troszeczkę popaduje, co zresztą słychać banglaniem na blaszanym dachu. Dzisiaj mamy Pcium Ban, także zrobiłem już rundkę dookoła. Jeszcze pewnie wam pokażę, bo będę wybierał się później do Pawła. Wszystko zamknięte, wszystko po prostu kompletnie zamknięte, wszystko, nic się nie dzieje. Miasto martwe. Tam droga, jedna z takich głównych dróg, których normalnie, jak widzieliście, czasami nie można przejść przez ulicę. No nic nie jedzie, nic po prostu. O, przejechał samochód. Pusto. Z tamtej strony kolejna 113 motor. Pusto. Nic. Zero. I tak będzie wyglądało do końca tygodnia. Do piątku co najmniej, bo to jest oficjalnie czas tych 3 dni Pcium Ban, ale oczywiście większość Khmerów przedłuży sobie to do końca tygodnia. No. Zrozumiałe. My Polacy wiemy, o co chodzi. Także co? Zapraszam Was na dzisiejszy odcinek. Kolejny poranek. Jedziemy do urzędu i ja jadę dokończyć składanie szaf. Muszą dokręcić szuflady i tam parę rzeczy zmienić w ustawieniu. No i to zobaczymy, co dalej. Co za tym i poza tym. Fabryka lodów. Nie wiem, jak będzie z tym urzędem, bo jeśli nie uda się dzisiaj załatwić, to najbliższe dni wszystko jest pozamykane. Jest Pcium Ban, czyli tutejsze święto zmarłych, te najważniejsze 3 dni teraz, czyli wszystko, co państwowe, będzie zamknięte. Również banki, wszelkie biura typu dostawca, typu EMS czy DHL również nie jeżdżą. Khmerscy pracownicy dostają wolne, także będzie paraliż. Kilka dni nic się nie załatwi w Kambodży. Jak ktoś oglądał Raj Obiecany, na początku pierwsze 2 odcinki były właśnie głównie o tym, że nic nie można <laughs> załatwić w Pcium Ban. Jedziemy sobie, znaczy właściwie to stoimy w korku, jest gigantyczny korek, to chciałem wam pokazać trasę, którą normalnie robimy tam 15-20 minut, no to już jedziemy 40 prawie. A tam chciałem pokazać wam samochód, ale oczywiście stanęliśmy, także zaraz wam pokażę. A dlaczego korki? No bo ludzie uciekają na święta, na Pcium Ban. Cały tydzień wolny. Czyli tak jak mówiłem, Kambodża stoi. Tamtą BMK chciałem wam pokazać, ale niełatwo się przez te wszystkie zakorkowane pojazdy przebić.
Przyjechaliśmy po klucze do pizzerii, ale Krzysztofa nie ma. Krzysztof się udał gdzieś na miasto. I no i tak, w związku z tym ja nie mogę pojechać skręcić szafek. Czekamy. A Krzysztof przyjechać podobnie już za pół godziny, więc przyszliśmy z Tharong i Juny na plac zabaw. Z czego skwapliwie już dziecko korzysta. Od razu poleciała. Niesamowite, jak ona szybko łapie kontakt z dziećmi. Nie ma w ogóle żadnej blokady. <laughs> Tam już jakiś chłopiec już sobie machają. Już. Dobra, nie będę peszył, bo widzę, że się dziecko speszyło. Nie moje. Niech się bawią. Już tam biega. Oczywiście. Którędy dziecko moje weszło na górę? No przecież wiadomo, że musi tubą wejść, przecież nie schodami. Już się bawi z jakimś chińskim chłopcem, bardzo dobrze. Niech się bawi. Przelazła. Ostrożnie, żabko, powolutku. Patrz pod nóżki. Ostrożnie. <laughs> Nie krzycz. <laughs> No, ostrożnie. Bardzo ładnie. I na zjeżdżalnię. Dobra, aż to nagram, aż to nagram. Jeee, brawo, brawo, Juny. Idę zobaczyć, czy już Krzysztof dotarł, żeby wziąć klucze. W ministerstwie nie udało się wszystkiego dzisiaj załatwić. Musimy, no właśnie, przełożyć na następną wizytę. A następna wizyta może być dopiero za tydzień, bo wszystko w związku z Pcium Ban pozamykane. Nie, nie ma Krzysztofa jeszcze. No dobrze, trudno. Wracam do dziewczyn na plac zabaw, czekam dalej. Jedziemy już do mieszkania znajomego. Mam klucze, więc dokończę dzisiaj te meble. Mam nadzieję. A małe miasto faktycznie puściusieńkie, co tylko któreś miejsce otwarte, a tak pusto.
Trochę poprzestawiane. Dobra. Ma być nowe ustawienie. Montaż szuflad plus jeszcze dwie szuflady niezrobione. Dobra, zaczynamy. Dobra, robota skończona. Zostały jeszcze do przykręcenia tylko rączki, ale to już muszą właściciele zdecydować, na jakiej wysokości chcą. Bo bez tych rączek po prostu się ciężko otwiera. Więc to trzeba zrobić, ale one są na dwie śrubki, to już jest prosta robota. No i teraz w środku tak wygląda ta szafa i te dwie obok są identyczne w środku. Cyk. Trzy szuflady, półka, drążek, półka, szuflady. Wszystko działa. Ta sama szafa. Tutaj, tu jest trochę odwrotnie, <laughs> nie powinno być, ale na razie z pewnych względów technicznych tego nie zmienimy. No i tutaj tak. Koniec. Jeszcze teraz tylko umyję lustra, żeby to wyglądało ładnie. I dziękuję. Skończyłem. Jest wieczór. Wracamy do domu. Tylko na razie nie możemy się dogadać z kierowcą tuk-tuka, który nie potrafi tu wjechać. Stoi na zewnątrz i czeka, aż my przyjdziemy. To jest 20 minut piechotą, no 15 minut piechotą. Tharong mi teraz tłumaczy, jak tu przyjechać. Dojechaliśmy już do domu, wróciliśmy. Spory ruch na ulicy faktycznie, cały czas. Szczęśliwie głównie w przeciwnym kierunku było. Idę kupić makrelę. Tharong gotuje ryż. Zjemy sobie kolację i idziemy robić seans filmowy. Zaraz będę sprawdzał, czy jest opcja w ogóle obejrzeć Killera, w sensie czy jest dostępny gdzieś w internecie, z angielskimi napisami. Jak nie, to będę szukał jakiegoś innego polskiego filmu z angielskimi napisami, który będziemy mogli sobie dzisiaj z Tharong obejrzeć. O! No to się przeszedłem. Zapomniałem, że Pcium Ban jutro zamknięte. To było khmerskie miejsce, także już zamknięte. Dopiero pewnie w przyszłym tygodniu otworzą. A tam Juni i kotek. I mama. Dżunku, a co masz na głowie? Co to jest? Masz hat? Kapelusz? Tak? No super, designerski taki. Ty to masz, powiem ci. Nieźle. Okej, fajne. W porządku? Okej, dobra. Jadę do Pawła.
Na dół. Ty, powinienem założyć to niebieskie śmieszne? Nie dam rady.
Nie dasz rady.
To ja bez tego niebieskiego śmiesznego jadę. Jesteśmy już przy naszym market. Chcę wam pokazać. Tu jakieś panie sobie na zewnątrz stoją, ale sam market pozamykany. Po drugiej stronie wszystko pozamykane. Market oczywiście zamknięty. Trochę ruch, no ale to jest jedna z głównych ulic. Natomiast tak puściusieńko, no nic się praktycznie dzisiaj już nie załatwi. Przyjechałem do Pawła, do Koh Kong Sausage, bo będziemy razem zamawiali jakiś tam, Paweł coś ma do zamówienia z Chin, ja mam tam sporo rzeczy do zamówienia, więc sobie usiądziemy razem, zamówimy. Ale chciałem wam pokazać, co tu się dzieje, patrzcie. Koh Kong Sausage i co tu nagle powstało? Tu było jakieś zamknięte miejsce, a tutaj bar. Tu powstał bar. W środku jakieś miejsca do siedzenia są. Na zewnątrz normalny bar, bilard. Tuesday. Hello, jest grill. Podejrzewam, że na górze też można usiąść. <laughs> Ale czad. Częściej będę musiał przyjeżdżać do Pawła, no jak nic. Dobra, idę do niego. Ostrożnie, kochanie, ostrożnie. Bawisz się z Lucy? Kamyczki jej wrzucasz? A po co leżycie tam, powiedz mi, pod tym keyboardem, a? Tam leżałaś, wiem. I gdzie teraz Lucy poszła z kamyczkiem? Lucy? Dawaj kamyczka. Dawaj kamyczka. Weszliśmy na górę, na rooftop. Tutaj to jest dach od Koh Kong Sausage. Tutaj, pod tym zielonym, tutaj takim, no nie wiem, to taką siatką. Tam jest wędzarnia, tam Paweł wędzi wędliny. Tutaj, a to z tego sąsiada właśnie rosły te watermelony, wintermelony.
To jest Wintermelon i widzę, że on jeszcze puścił. Są kwiaty, zaraz będą owoce.
O, ty, ile kwiatów będą, no. A tutaj, w związku z tym, tu jest Koh Kong Sausage, a tutaj jest bar na górze. Pokazywałem wam wcześniej na dole wersję, a tu jest jeszcze na górze. Można wejść sobie i jest rooftop. Nówka sztuka, stół.
O, tu jeszcze niedokończony jest dach, ale tą trawę będą tutaj robić.
Uuu. Ale telefon. Halo?
A to zobacz tutaj, ty. Marcin.
Halo? Halo?
Ty, to jest chińskie, masz jakiegoś juana?
To jest japońskie! On wszystko z Japonii ściągał.
Przepraszam, to jednak japońskie. Co jest w Japonii?
On z Japonii to wszystko ściągał.
Ale co jest w Japonii? Jaka waluta? Jeny.
Jen. Jen.
Masz jena?
No masz jena. A tam masz całą budkę, zobacz.
Takie, tak. No ładnie, elegancko. Fajnie.
Masz Heinekena z kija.
Jeszcze tylko taka ciekawostka. Tutaj jeszcze w miarę normalnie wyglądają te budynki. Chociaż tamten już widać, że wąski, tak po jednym apartamencie tylko na piętrze. Ale tutaj ten fioletowy, ten żółciutki, ale tam już w tle taki różowy, czy ten biały.
No tak. No.
Czy to jest takie wąziutkie? Ja nie wiem, naprawdę. Ktoś ma taką wąziutką działeczkę i leci w górę, buduje. Można? Można. A ten żółty tam to już w ogóle.
No to przecież tak jak u ciebie tam wyglądają.
W poprzek, no motorem, bo nie w poprzek nie postawisz.
Tam zobacz, tamten jakiś taki dziwny z balkonem w ogóle.
Fajne, fajne. Ale to już jest... To, no właśnie pokazuję.
Tamten fioletowy.
Ale fioletowy, zobacz ten żółty tam. A tutaj już jest tak właśnie typowo azjatyckie podwórko.
Nie pozamykali.
Tharong zamówiła dla Juny kurczaka, kawałek kurczaczka, takiego z grilla, dla siebie sałatkę. Juny, cieszysz się?
Nie za.
Zobacz, jedzonko jest. A mama, Juny, jedzonko, miam, miam. Ojej, szkoda, że nie można przekazać smaku i zapachu. Znaczy smaku to jeszcze nie, ale zapach.
Oh, it's cheaper.
Pychota.
My God.
Proszę, ta mała gwiazdka gra. Graj, kochanie. Graj, słoneczko. Pięknie. Baby shark, tu, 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 no.
What is it?
A baba Black Sheep? Okej, to co zagrasz?
So the winner, he will order
Dobra.
four shots for everybody.
Mieliśmy już wracać do domu, ale naprawdę rozszalało się piekło na zewnątrz, leje straszliwie. W związku z tym partyjka bilarda przed powrotem do domu.
Marcinie. Dziewczyny zaczynają.
Rozegraliśmy mecz uczciwy, uczciwy, aczkolwiek nie do końca uczciwy.
Teraz zostaliśmy sami tutaj.
Była duża pomoc ze strony tej oto dziewczyny na blacie stołu, co nie zmienia faktu, że zwycięzców się nie ocenia.
Na blatio!
Dziewczyny wygrały. Bardzo proszę, drogie panie, wasza nagroda.
To jest wasz.
Proszę uprzejmie. Dziękuję wam bardzo za dzisiejszy odcinek. Straszny hałas, bo leje na zewnątrz i nagrywam to wszystko w środku, gdzie jest pogłos. Co nie zmienia faktu, że jestem wam bardzo wdzięczny za obejrzenie dzisiejszego odcinka. Dzięki wielkie, miłego popołudnia, miłego wieczoru i zapraszam was bardzo serdecznie na jutro. Do zobaczenia. Trzymajcie się, cześć.